Trzeba zawsze robić tą jedną rzecz naraz, gdyż jak się robi więcej rzeczy, to się marnuje czas i energię. Najpierw zacznij robić jedną wybraną rzecz, dokończ ją i później rób kolejną rzecz. Załóżmy, że ktoś wstał w nocy, no i miał tą noc nieprzespaną, <laughs> ale już wstał, więc chce się ubrać. No i się ubiera, ale mówi sobie, muszę się napić wody. Ale sobie myśli, nie, muszę zastosować tą radę i najpierw się ubrać, a dopiero później się napić wody. I tak sobie mówi i się ubiera, a później i idzie się napić wody, a później idzie po sprawunki. Ale sobie myśli, a muszę zadzwonić do kogoś, ale sobie mówi, nie, najpierw wyniosę śmieci. No i wynosi śmieci. I każdy taki sukces, jak już on występuje, popycha cię do przodu. I ten sukces sprawia, że łatwiej ci jest osiągnąć kolejny sukces. Ale żeby tak było, musisz sobie mówić, że najpierw dokończę robić tą rzecz. I jak ktoś próbuje się z tobą umówić, a spotkajmy się, a ty musisz zrobić coś pilnego i nie chcesz się umówić, to po prostu się nie umawiaj. Bo to działa tak, że umówisz się tak tylko na 2 minuty zadzwonię, no i dzwonisz, a później już zapomnisz, co robiłeś. No chyba, że zapiszesz sobie, co zrobiłeś. I tu jest dobry sposób. Jeśli masz jakiś pomysł i musisz już przerwać swoją pracę, to dobrze jest sobie go zapisać. Na przykład jak chcesz nagrać jakiś film i masz jakiś pomysł na ten film, ale w tej chwili nie chcesz go nagrać, to dobrze jest sobie zapisać pomysł na ten film. I pamiętaj, że w odmawianiu ludziom nie ma nic złego, gdyż najmniej życia mają ludzie, którzy ze wszystkimi się zgadzają, wszędzie idą, Na wszystkie konkursy, gry i tak dalej, i tak dalej idą. Trzeba wiedzieć, kiedy powiedzieć nie, a kiedy tak. Na nowe wyzwania, szanse mówi się tak, ale jest wiele rozpraszaczy, na które mówi się nie. Gdyż trzeba pamiętać o tym, że wolność jest pomiędzy barierami. Są ludzie, którzy nie umieją odmawiać i tracą dużo czasu. Trzeba sobie ustawić pewne bariery, żeby ten czas zaoszczędzić i móc się skupić na tej jednej rzeczy. Na przykład można sobie na telefonie ustawić czarno-biały obraz. To jest pewna bariera, ale dzięki niej możesz się bardziej skupić na rzeczach potrzebnych. Oprócz tego możesz sobie ustawić limit korzystania z niektórych aplikacji na komórce. To również jest pewna bariera, ale pomocna. Zasada jednej rzeczy mówi nam, żeby się aż do celu koncentrować na jednej rzeczy. Nawet może być to mała rzecz, żeby się aż do celu na niej koncentrować i nie dawać się rozproszyć przez ludzi, ale tym bardziej przez inne rzeczy, które można robić.